Ja uwielbiam chodzić dużo, ale też mm, generalnie pasję.
Mhm.
Jak nie masz pasji, bo jak to, to jesteś w ogóle jak w życiu, jak ja nie lubię ludzi, nie lubię, no. Mm, ja cenię i lubię sobie kontakt z ludźmi, którzy mają pasję. Nieważne jaka to jest pasja, bo to zupełnie stawia go w moich oczach na, na innym, wiesz, inaczej się z takim osobą rozmawia, bo pasja po prostu dowartościowuje nas i stwarza, że możemy sobie znaleźć ucieczkę od tego, co nas otacza, tak? No i, i, i ekstra taka. No i te pasje moje, mówię się o energii, to właśnie te pasje mi dają energię.
Mhm.
Pasja potrafi mm, sprawić, że tu się dzieje słabo albo masz kłopoty, ale wiesz, że sobie w nocy usiądę i napiszę tekst, który może mi się tylko podobać, ale będę szczęśliwy, bo mi się udało coś tam ułożyć w głowie.
Mhm.
I, i dla mnie już jestem, już mam, jestem tak zwanie zadowolony i mam te alibi na życie.